dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start trzydzieści cztery, prawy krótki podbija, tnij za, do pięć lewy krótki tnij, siedemdziesiąt, cztery prawy późno, trzydzieści, pięć lewy długi, czterdzieści, za szczytem piano dwadzieścia cztery lewy podbija, pięćdziesiąt, max prawy czterdzieści, max prawy krótki pięćdziesiąt, za szczytem sto, pięć lewy krótki osiemdziesiąt, sześć prawy, sto dwadzieścia, koniec, prostój. pięć lewy krótki, trzydzieści, dwa lewy otwiera syf, czterdzieści, sześć prawy krótki przytnij, dwadzieścia, cztery lewy krótki zostań, do pięć prawy krótki przez szczyt mokro, pięćdziesiąt po łuku, piano, dwa prawy syf, do trzy lewy, dwadzieścia, pięć lewy krótki, do piano, dwa prawy zacisk, mega syf, do max lewy krótki, trzydzieści, cztery lewy krótki, osiemdziesiąt, najedź, jeden prawy syf, sto pięćdziesiąt i max prawy sto, max prawy długi, sto dwadzieścia, pięć lewy otwiera, zamyka, osiemdziesiąt, jeden prawy za wysepkę, sto, bardzo ładnie, cztery lewy, pięćdziesiąt, max prawy przez szczyt, osiemdziesiąt, szykana od lewej, max lewy długi, sto dwadzieścia, cztery lewy późno, osiemdziesiąt, trzy prawy późno, tnij za, czterdzieści, cztery lewy, siedemdziesiąt, trzy prawy późno, pięćdziesiąt, pięć lewy długi, koniec, zamyka, trzydzieści, pięć prawy tnij za, zostań, do cztery lewy krótki, sto prostuj. cztery prawy zostań, do maks lewy. sto i szykana od prawej. I pięćdziesiąt. Maks lewy. pięćdziesiąt. cztery prawy do sześć lewy długi. osiemdziesiąt. pięć prawy krótki zostań, do pięć lewy długi. Do maks prawy. pięćdziesiąt. Maks lewy zostań, czterdzieści schamuj, cztery prawy tnij za. osiemdziesiąt. cztery lewy krótki zostań, siedemdziesiąt dwa prawy. trzydzieści. Prawy lewy krótki. osiemdziesiąt. dwa prawy późno wypuść. czterdzieści. Maks lewy krótki czterdzieści. sześć prawy krótki. trzydzieści. Prawy lewy krótki, hamuj trzydzieści dwa lewy późno nie tnij. Do trzy prawy. dziesięć. dwa lewy długi. osiemdziesiąt po łuku, koniec przytul. Do pięć lewy krótki przez szczyt. I sto dobija. cztery lewy, cztery lewy, do pięć prawy długi otwiera. sześćdziesiąt. cztery prawy krótki. sto śladem. pięć prawy krótki do maks lewy śladem. osiemdziesiąt błoto. cztery lewy krótki do cztery prawy podbija. Za szczytem piano pięć lewy zamyka do dwa. dwadzieścia. cztery lewy krótki do trzy prawy wąsko syf. sto po łuku, koniec, przytnij. cztery lewy krótki, przytnij. pięćdziesiąt, piano od szczytu trzy prawy. Dasz radę? Dobrze. pięćdziesiąt cztery lewy krótki do cztery prawy krótki śladem. osiemdziesiąt, maks lewy śladem. sześćdziesiąt, maks prawy. osiemdziesiąt. pięć prawy krótki, pięć, trzysta. I dwa lewe nie tnij. I później maks lewy śladem. Do maks prawy. Dziękuję, lotna. Ależ było piekielnie szybko, Maciek.
Nie wiem, mam nadzieję.